No nie jest bezpiecznie na drogach dla, dla nas, dla rowerzystów. Ostatnie półtora roku to raczej były wycieczki gravelowe, gdzieś tam po bezdrożach i szczerze nie zdawałem sobie sprawy z sytuacji, jaka obecnie panuje na drogach. A ostatnio tak gdzieś od miesiąca jeżdżę sobie częściej szosą i to, co się dzieje na drogach, to jest po prostu dramat. Co prawda zazwyczaj wybieram jakieś lokalne dróżki wkoło Łodzi, bo są fajne, spokojne, dużo nowych asfaltów, jest gdzie jeździć. Ale akurat dzisiaj musiałem kawałeczek przejechać drogą, którą no wiem, że jest bardzo niebezpieczna. I taką, i taką właśnie ją zapamiętałem sprzed iluś tam lat. Mówię o fragmencie drogi e, z Konstantynowa Łódzkiego do Lutomierska. No, niesamowity ruch, szybko jeżdżące samochody, masakra. Dzisiaj sobie przypomniałem, jak bardzo niebezpieczna jest ta droga. W Babicach postanowiłem odbić właśnie na tamtą drogę, przejechać dosłownie kilkaset metrów, może kilometr i wrócić z powrotem na, e, na Babice. I na tym kilometrowym odcinku zdarzyły się przynajmniej trzy albo cztery akcje, które zagrażały autentycznie mojemu zdrowiu, czy nawet życiu. Wyprzedzanie na żyletkę, na trzeciego, trąbienie. Musiałem zmienić rękę, bo już mi zdrętwiała. Wygrażanie za kierownicy, machanie, jakie, jakieś wulgarne gesty i tak dalej. No masakra, co się dzieje na tej drodze. Okej, zdaję sobie tutaj sprawę, że tutaj mocno generalizuję, ale oczywiście w domyśle nie mówię o wszystkich tutaj. Ja tutaj mówię o, o pojedynczych przypadkach. To jest procent, może jakiś tam nawet w promilach można to liczyć, bo na stu kierowców, którzy są spoko, którzy przejadą koło, koło ciebie, nawet ich nie zauważysz, jest wszystko ok, wszystko gra. Znajdzie się taki jeden, dosłownie jeden tylko, który potrafi ci spierdolić cały dzień. W najlepszym wypadku spierdolić dzień. W najgorszym może to się skończyć szpitalem albo, albo kaplicą, tak więc zastanówcie się. Ja, proszę, jadę na rowerze prawie całkiem, całkiem goły, bo ta lajkra ta, to, to, mnie, to mnie praktycznie yy, przed niczym nie chroni, tak? Jak zaliczę glebę przy prędkości trzydziestu czterdziestu na godzinę, no to dziękuję bardzo. Karetka mnie jedynie zbierze na nosza. A ogólnie najlepsi są ci w tych takich samochodzikach typu Berlingo czy Kangoo. Im to się zazwyczaj najbardziej śpieszy. Jeszcze się rzucają za tą kierownicę jak te takie ratlerki, te pieski, te pinczerki takie. Kurde, skaczą jak pchła na grzebieniu. No i oczywiście taka zasada, że im większy samochód, tym większy burak.